Od dwudziestu lat z pomocą funduszy europejskich rozwijamy nasz region. Z sukcesem realizujemy projekty wspierające niemal każdą dziedzinę naszego życia. Pomoc unijna trafia też bezpośrednio do mieszkańców, umożliwiając im spełnianie wielu życiowych marzeń i planów. To wszystko pozwala nam z nadzieją patrzeć w przyszłość. Jedną z dziedzin wspieranych przez Unię Europejską jest transport. Budowa nowej i modernizacja istniejącej sieci drogowej oraz zakupy pojazdów szynowych zapewniają mieszkańcom nie tylko szybsze, ale i bardziej bezpieczne podróżowanie. Wydarzenia publiczne wspierane przez fundusze europejskie promują kulturę i rozrywkę, integrując społeczność lokalną, tworzenie nowych form spędzania wolnego czasu i promowanie aktywnego wypoczynku w regionie wzbogaca życie społeczne i przyciąga turystów. Wsparcie lokalnych przedsiębiorstw zwiększa konkurencyjność w przemyśle. Fundusze europejskie umożliwiają firmom inwestować w najnowsze technologie, wykonywać badania i poszerzać możliwości produkcyjne.
Two hundred, one hundred, ninety.
Nowoczesne metody kształcenia przygotowują studentów do przyszłości. Zaawansowane kursy czy świetnie wyposażone laboratoria zapewniają praktyczne umiejętności i wiedzę niezbędną na rynku pracy. Studenci zdobywają cenne doświadczenie w dynamicznym środowisku edukacyjnym, korzystając z najnowszych technologii. Odnawiane są obiekty turystyczne i miejsca przeznaczone do rekreacji i wypoczynku. Dzięki funduszom takie miejsca stają się bardziej atrakcyjne dla odwiedzających. Oferują nie tylko relaks, odpoczynek i piękne widoki, ale podnoszą atrakcyjność całego regionu. Inwestycje w nowoczesne technologie wspierają rozwój cyfryzacji w regionie.
Ufundował w Zagórzu kaplicę, która miała mu zapewnić zwycięstwo w zbliżającej się kampanii.
Cyfryzacja tworzy także nowoczesną przestrzeń dla entuzjastów gier i technologii, wspierając rozwój sektora I T oraz przyciągając młode talenty. Podkarpackie Centrum Nauki Łukasiewicz oferuje młodym ludziom możliwość nauki poprzez praktyczne doświadczenia. To miejsce inspiruje ich do odkrywania i rozwijania nowych pasji, pielęgnuje umiejętności i poszerza zainteresowania.
Więc będziemy sobie po kolei badać najpierw fenoloftaleinę.
Jesteśmy częścią pięknej i nowoczesnej Europy, miejscem dialogu, współpracy i wspaniałych zmian pełnych możliwości. Z funduszami europejskimi od dwudziestu lat wspólnie tworzymy naszą przyszłość.